Spoko, wybijanie piłki jest łatwe. Obserwuj symbole mijające bazę domową i naciśnij prawy symbol we właściwym momencie. W ten sposób na pewno trafisz. Przygotuj się i uważaj na tempo.
Hej wszystkim, z tej strony Poziomka, a oto kolejny odcinek z gry Kurczak Mały.
Tutaj.
Ciśniemy. Aha.
Dalej, żołędzie! Dalej! Dalej, kurczaku! Dalej!
Ten jest wolny.
Okej. Chyba ogarnęłam. Aha. Spacja pewnie, bo się nie skupiłam tylko.
W porządku, kurczaku.
Chyba spacją muszę uderzyć.
Próbujemy jeszcze raz.
Pokażemy im! Dobrze, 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 dobrze! Brawo!
Spróbuj teraz.
Spacją? Ta. Wow. Ale jestem fajna.
Niesamowite! I trzecia!
Trzy bazy! Naciśnij spacja.
Hej, w sumie nie było tak źle!
Dobra, ciśniemy.
Śmiało. Brawo! Proszę traf, proszę traf, proszę traf!
To było spoko.
Spróbuj teraz.
No spoko, nie jest źle.
Tak! Druga baza!
Ale w filmie to było tak, że za trzecim razem dopiero się udało.
Ekstra!
Tak było.
Dobrze!
Bo ten ziomek się darł.
<laughs>
Pierwszy strajk. Drugi strajk. Zaliczona! Baza zaliczona.
Daj mu popalić.
No, lecim. Poszło.
Tak! Druga baza! Wiedziałam, że ci się uda.
Dobra.
Do roboty! Brawo! Ihu!
<laughs> Nawet, nawet mi idzie.
Ten na pewno wyjdzie. Tak! Druga baza!
Dwie bazy.
Mocne uderzenie.
Yy, wielki mecz, oczywiście. Oczywiście, że zapiszemy grę. Ja bym gry nie zapisała. Na zbijaku zapiszmy, tak. Tu trzeba się pilnować, moi drodzy, jeżeli chodzi o zapisywanie. No okej.
Na lewo raz, na prawo dwa! Żołędzie pany, walka trwa!
O, czy będzie właśnie ten moment, o którym wam mówiłam przed chwilą?
Proszę Państwa, niewiarygodne emocje. Minęło dwadzieścia lat, odkąd żołędziom udało się pokonać odwiecznych rywali drużynę wściekłych pyrków. Ale dziś pyrki mają tylko jeden punkt przewagi i może się jeszcze zdarzyć, że to nasza drużyna sięgnie po laur rozmarynu.
Wściekłe pyrki. Pokażemy tym ziemniokom. Aha, to ja gram, przepraszam. Wystarczy uderzyć w piłkę? Łatwo.
Piłka w grze!
Skupiam się, bo nie chcę się zagadać, a tu nagle mi się nie uda taka prosta rzecz. Będzie to jakoś szybsze?
Podkręcenie!
Nie, nie jakoś takie szybsze. Biegnij.
O rany, jest co świętować! Trafi!
Już? Matko, łatwo. <laughs> Tak mogę wygrywać. Dobra, nadpiszmy ten wielki mecz. Ta. Nie cackajmy się, nie? Super, no i genialnie, no bo jestem świetna.
No i stało się, proszę Państwa, żołędzie dopięły rzeczy niemożliwej.
<laughs>
Po raz pierwszy od dwudziestu lat finał jest dla nas! Tłum szaleje, widzę wzruszone twarze kibiców, matki całują swoje dzieci. Zapamiętajmy tę chwilę, zapamiętajmy tę radość, bo dziś narodziła się nowa legenda, a na imię jej Kurczak Mały. To jego dzień, proszę Państwa, to jego zwycięstwo, jego triumf, jego chwała.
Niechcący.
Nie mówiąc o tradycyjnej kąpieli w substancji izotonicznej, od której przez cały dzień się będzie kleić.
Super. Izotoniki, yeah, jesteśmy fit byczkami.
Czegoś takiego się nie zapomina.
Tak, tak, tak! A jednak, a jednak, ale mi się chłopak udał! To mój jest syn! A, ha!
Ha! O nie. Zara będzie, zara będzie. Wielkie boom. Matko, jak patrzę na tego kurczaka, to tylko mój kuzyn się przypomina mi.
Dzięki. Dzięki za szansę.
Bo zawsze się śmiałyśmy z siostrą, że wygląda jak mój kuzyn. <laughs> Nic się nie zmieniło. Poszło. Satelita sąsiada. Będzie problem. Ale jak sąsiad ukradł, to nie zasłużył i tak.
<laughs> Oprócz błękitnego nieba nic mi dzisiaj nie potrzeba, co nie? O, to już?
Kurczak Mały był naprawdę przerażony, gdy dzwonił.
Ale czy na pewno powinniśmy brać wóz?
<gasps> Będziemy prowadzić autko?
Możemy mieć kłopoty. Poza tym chodzi o bezpieczeństwo.
Nasz przyjaciel przechodzi załamanie. Nie możemy go opuścić w takiej chwili, jasne?
Okej.
Dobra, dam radę. Najpierw sprawdzić zawór kierowniczy, sygnalizację opon i pedał wsteczny. Jedziemy!
O Boże. Trzymać się, wszyscy!
W drogę!
O, nie, musimy...
Ups,
A!
Ale mogę poprowadzić?
już wiem.
Proszę. I
Przepraszam za te moje skróty.
Ręce na dziesiątej i...
ja chcę pojeździć. Proszę, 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 proszę. Tak, szalona jazda. Dobra. Okej, czekajcie, teraz ta, teraz nie będzie tak łatwo. Przyspiesz, cofnij się, K, H. Ślizgaj się. Są dwa rodzaje ślizgania się. Nie rozumiem trochę tego. I co to za jakieś porąbane te... E, czekajcie. Mm. H. Y. Y. Ślizgaj się, P, ślizgaj się. H, K. H jak hamuj.
W drodze do domku kurczaka muszę się na chwilę zatrzymać.
Okej. Ale... I, ale i tak muszę jeszcze ten? Muszę jeszcze używać wsadu, serio? To jest takie trochę niewygodne, mało praktyczne. Jak ja mam gazu użyć? Spacja. Dobra. Chodźmy tu. Co mamy zrobić? Bo wie...
Eee, Luśka, jestem głodny.
Szpek, nie mamy czasu.
To nie zajmie dużo czasu. Weźmiemy moje tajne zapasy.
Jedzenia? Poukrywane w mieście?
Nie.
No tak. Czy to takie dziwne?
Tak. Kto kryje żarcie w mieście? Dobra, ja wiem, że moja kumpela była swego czasu <laughs> ciekawostka na klubach z, z moim drugim znajomym. I znalazła mango w doniczce i je zjadła. <laughs> Nie róbcie tego. Okej? Okej? Okay. Jak już zrozumieliśmy to i owo. <gasps> Ale to jest czas! O matko i córko. No to jest czas? Bez sensu. Aha. Wiecie co, ja niby mogę robić to hamuj ten i w ogóle, ale w ogóle mi to nie pomaga. Przynajmniej mam kartę.
I oczywiście i tak nie zbiorę czasu. Jeny, jakie to jest niewygodne. Okej. Koniec czasu. No i jeszcze raz to robię, nie? Czy co, ginę? O co chodzi?
Eee, Luśka, jestem głodny.
Okej.
Szpek, nie mamy czasu.
To nie zajmie dużo czasu. Weźmiemy moje tajne zapasy.
Ja bym chciała wiedzieć, gdzie jest to jego jedzenie.
Jedzenia? Poukrywane w mieście?
No tak. Czy to takie dziwne?
No i dostajemy ten zegar, okej, no fajnie. O, o, coś było, co? Nie no. Skąd ja mam w ogóle wiedzieć, jak to jego jedzenie wygląda? Przecież ja nawet nie mogę wyjść z tego auta. To nie ma sensu nawet. Bye bye. Dzięki za czas? Aha. Dobra, coś jest. Czyli to są te świecące się też? Okej. Dobra, już się bałam, że to tylko zegarki. A tu jednak nie, no to spoko, no to jestem w stanie to nawet ogarnąć, ale I need more time. Teraz przynajmniej wiem, jak to działa.
Co? Musisz odwieźć deski surfingowe? O, naprawdę? W takim razie lepiej to zróbmy.
Okej. Kupuję czas. To sobie czas kupiłam. To tam jest? Kurde, kto ci dał prawo jazdy? <laughs> Mela, czy ty? Nie. Ja nic tu nie sugeruję. <laughs> I co? I ilu ludziom obiecałeś te deski surfingowe? Poza tym jesteś rybą. Jestem ciekawa, jak surfujesz. Eh? Kurde. Sorry. Sorry. Idziemy tam. Chyba zrobiłam kółko. Mniejsza. Jak ja tam dojadę tędy? Tu jest droga, więc sobie pojadę ładnie. Bo póki co coś mi się czas nie pokazał. Podoba mnie się to. Teraz widzę, że mam mapkę też. Znaczy, znaczy wcześniej widziałam mapkę, ale wcześniej bez tej mapki było ciężko. O, <laughs> czmych. Wzięłam? Wzięłam, dziękuję bardzo. Here. Wjadę w te kropki. Wjadę komuś na ogródek, także sorry. Kurde.
Dobra, nie jest to takie ciężkie, jak mi się wydawało. <laughs>
W tej sytuacji musimy zasięgnąć rady najlepszych pism. Weźmiemy kilka z nich.
Najlepszych czego? Kurde, nie ma drogi na skróty. Wait. Tu. Tu. Yy. Sorry za hydrant. Jadę tutaj. Najlepszych pism.
Nowoczesna kaczka. W tym numerze kłopoty z rodzicami powodem straty upierzenia.
Super. Coś w tym jest. Dojrzewanie i te sprawy. Trądziki, nie trądziki. Ja nawet mając dwadzieścia dwa lata w chwili obecnej jestem na dobrej drodze wyjścia z trądziku. Totalnie, no.
Piękne kaczątko.
Jak naprawdę...
Zgodnie z ich radą trzeba przestać skrzeczeć, zacząć rozmawiać.
To też prawda, rozmawiajcie. To jest ważne. E, ale nie, naprawdę. Idźcie do dermatologa, jeżeli macie, dermatologa, jeżeli macie taką szansę, ale sprawdzonego. Ja zrobiłam research, zanim poszłam do konkretnego, bo nie ma co.
Modne piórka. Ekspresja modnych dodatków. Czy kurczak ma w ogóle jakieś dodatki?
O nie!
O co chodzi?
Zapomniałem rozwieźć gazety!
Dobrze, ale szybko. Kurczak mały na nas czeka.
<laughs> Jeszcze mam tym rzucać. I co to zmienia? Bo nie wiem. Serio? Macie, żryjcie. To były czasy, kiedy prasa jeszcze istniała. W sumie. Ui. <laughs> Królowa, to ja. Here. I w płot. Nie ma co się cackać. W ogóle gazety o tej godzinie? Okej.
Dobrze, zrobione. A teraz szybko, jest już po obiedzie.
Tak późno? Ojej! Miałem zrobić zakupy!
Brrr, tylko biegiem!
Dobrze, dobrze, pójdę.
Okej. Okay. It's market time. Mm-hmm. Siema, siema. Koryto? Myślałam, że to jakaś... Nie wiem, czy mi się czas zbagował? Tak się zastanawiam. Wiecie, o co chodzi? To jest takie dziwne trochę. Tego płotu już nie rozwalę. Kurde. Mhm.
Co ja mam tutaj zrobić? Dobra, może się dowiem potem, bo... O co chodzi? Chodzi o to. Okej. Tutaj sobie skrócimy. Dawaj, dawaj. I ten fiszu teraz widzę na tych tyłach, zadowolony. Wożą go jak króla. Mhm. Matko, dobrze patrzyłam na mapę, ale myślałam, że faktycznie tutaj gdzieś wykręcę. Ale w sumie gdzie? Mela, no. I będę jeździła po tym mieście. Jeździła, jeździła. Nie wiem, czy ja to mogę nazwać zakupami, ale spoko. My pleasure. I teraz pod haciendę, nie? To by było śmieszne, jakbym mogła te jedzenie upuścić. Znaczy, to by nie było fajne, jakbym je faktycznie opuściła. Upuściła, nie opuściła. Ale no.
Co ty tam jesz? <gasps> Moje ciastka!
Daj spokój, mam szybką przemianę materii.
Hm.
Szpek! Miałam je zawieźć mojej mamie!
I co? I teraz mam ci je kupić? Jeny! O, się najeździmy. A ile za paliwo? Łomatko, co? Pewnie tatuś zapłaci, co? No. Dlatego tak sobie pozwalamy. Bananowe dzieci. <laughs> Co? Eee, co to za porąbany czas? Po co ja mam rzucać ciastkami, wandale? Czekajcie, teraz ta. Ale zaliczyło. Działaj. Dobra, teraz ta. Oczywiście jeszcze musiałam dowalić. Dawaj, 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 dawaj.
Już jesteśmy?
Hej! To ty prowadzisz!
No właśnie.
Proszę cię, czy możemy już jechać do domu kurczaka?
To tam! Ha! Nawet blisko. Prawie. Gdzie on mieszka? Ten nasz koleżka. Tam muszę jechać. Wow. Dobra.
<laughs> Proszę czekać. Okej. Okay. No i szaloną jazdę. Tak. Klawo.
Przestań w końcu! To pomożecie mi się tego pozbyć, czy nie?
On lata! O zgrozo! O matko!
Fiszu! Fiszu! Musimy go dogonić!
Rusz się! U.
To wąskie gardło. Może gdybym się trochę obrócił.
O, szpek, gnieciesz mi pióra!
Przepraszam, nie powinienem wypychać kieszeni batonikami.
Leć, kurczak, jesteśmy za tobą!
Dobra, moi drodzy, ale na ten czas kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. Jeżeli tak, oczywiście byłabym Wam bardzo wdzięczna za skomentowanie oraz ocenienie go. A my się słyszymy już niedługo. Ja zmykam na spacer i Wam też polecam. Cześć!